Po południu, w niedzielę 18 czerwca 1961 roku, cztery dziewczynki widziały objawienie anioła. Były to Conchita González, Mari-Cruz González, Jacinta González i Mari Loli Mazon. Conchita relacjonuje pierwsze objawienie. Zaczęliśmy bawić się kamieniami. Nagle pojawiła się piękna postać. Z taką jasnością, że bolały mnie oczy. Inne dziewczynki, które widziały mnie w tym stanie, myślały, że mam jakiś atak i były gotowe biec do mojej mamy. Ale nagle one też zobaczyły to, co ja i wykrzyknęłyśmy jednocześnie: tam, anioł! Tym aniołem okazał się być święty Michał Archanioł. Pojawił się kilka razy. Po raz pierwszy przemówił do dziewczynek 1 lipca 1961 roku i powiedział do nich: czy wiecie, po co przyszedłem? Aby ogłosić wam, że jutro, w niedzielę, Dziewica Maryja ukaże się jako Matka Boża z Góry Karmel. W niedzielę 2 lipca około godziny 18 dziewczęta udały się do alei, która doprowadziła je do 9 sosen, a za nimi podążał wielki tłum ludzi, wśród których byli różni księża i lekarze. Zbliżając się do tego miejsca, wizjonerki spotkały ku ich zaskoczeniu Najświętszą Maryję Pannę, która przybyła w towarzystwie dwóch aniołów. Jednym z nich był święty Michał Archanioł, a drugi był nieznany. Opisali Matkę Bożą w następujący sposób. Przyszła w białej sukni, niebieskim płaszczu, koronie z 12 złotymi gwiazdami, z wyciągniętymi rękami, w brązowym szkaplerzu, niosąc dzieciątko w ramionach. Jej włosy były brązowe i długie, rozdzielone pośrodku. Jej twarz była podłużna, z cienkim nosem. Jej usta były bardzo piękne. Wyglądała na 17 lat i była wysoka. W objawieniach w Garabandal, które miały miejsce od 18 czerwca 1961 roku do 18 czerwca 1965 roku, przekazano szczególnie dwa orędzia. Pierwsze zostało przekazane dziewczętom przez Matkę Bożą 4 lipca 1961 roku.
Matka Boża z Góry Karmel poprosiła dziewczęta, aby nie upubliczniały tego orędzia aż do 18 października. Zrobiły to, o co prosiła Matka Boża. Jesienią tego samego roku wizjonerki przekazały światu pierwsze orędzie, które głosiło: Trzeba wiele poświęcić i wiele pokutować. Musicie często nawiedzać Najświętszy Sakrament, ale przedtem musicie być bardzo dobrzy. Kielich się napełnia, a jeśli się nie zmienicie, nadejdzie kara. 4 lata później, pod koniec objawień, Najświętsza Dziewica przekazała drugie orędzie. Matka Boża powiedziała Conchicie 1 stycznia 1965 roku, że Archanioł Michał ukaże się 18 czerwca i przekaże orędzie w jej imieniu całemu światu. Za pośrednictwem świętego Michała Matka Boża skarżyła się, że pierwsze orędzie nie zostało wysłuchane i ostrzegła świat, że to będzie ostatnie. Maryja powiedziała: ponieważ nie zostało ono wypełnione i moje orędzie z 18 października 1961 roku nie zostało podane do wiadomości świata, mówię wam, że to jest ostatnie. Wcześniej kielich był napełniony, ale teraz jest przepełniony. Wielu kapłanów kroczy ścieżką zatracenia i zabiera ze sobą wiele dusz. Coraz mniejszą wagę przywiązuje się do Eucharystii. Swoimi wysiłkami powinieneś zapobiec gniewowi Bożemu. Jeśli prosicie o przebaczenie ze szczerością, On wam przebaczy. Ja, wasza matka, przez wstawiennictwo Archanioła Michała chcę wam powiedzieć, abyście zmienili swoje życie. Przed wami ostatnie ostrzeżenie. Bardzo was kocham i nie chcę waszego potępienia. Proście, a otrzymacie. Powinniście więcej się poświęcać, więcej myśleć o męce Jezusa. To zdanie w 1965 roku nie było zbyt jasne, ponieważ w tym czasie Sobór Watykański II zakończył się z wielką nadzieją dla większości katolików, zwłaszcza dla kardynałów, biskupów i księży. Ten optymizm nie pozwolił dostrzec wielkiego kryzysu wiary i niewierności wielu konsekrowanych dusz w Kościele w następnych latach. W 65 roku w Kościele było ponad 400 tysięcy księży, a od tego czasu 90 tysięcy opuściło kapłaństwo.
W związku z zaistniałą sytuacją papież Paweł VI mówił w styczniu 76 roku o zdradzie duchownych. Przy innej okazji papież powiedział: sądzono, że po soborze nadejdzie dzień słońca dla historii Kościoła, ale przeciwnie, nadszedł dzień chmur, burzy i ciemności, ponieważ interweniował szatan. Dziewczynki usilnie prosiły Matkę Bożą o cud. Podobnie jak w Fatimie powiedziała: uczynię cud, aby wszyscy uwierzyli. W notce Conchita napisała: o cudzie Matka Boża powiedziała tylko mnie. Zabroniła mi mówić, o co chodzi. Nie mogę podać daty aż do 8 dni przed. Mogę powiedzieć, że zbiegnie się to z wydarzeniem kościelnym i świętem świętego męczennika Eucharystii i będzie widoczne dla wszystkich, którzy są w mieście i w górach. Obecni chorzy zostaną uzdrowieni, a niewierzący uwierzą. Będzie to największy cud, jaki Jezus uczynił dla świata. Nie będzie wątpliwości, że pochodzi on od Boga i dla dobra ludzkości. Papież zobaczy go gdziekolwiek będzie. Będzie on transmitowany przez telewizję. Conchita zna dokładną datę i przekazała ją papieżowi Pawłowi VI i kardynałowi Ottaviani, który był prefektem Kongregacji Nauki Wiary. W pierwszych dniach czerwca 63 roku w Garabandal zaczęły bić dzwony. Conchita, która była w kuchni swojego domu z mamą, natychmiast wykrzyknęła: dzwony wzywają zmarłego, z pewnością dla papieża. Zmarł wtedy Jan XXIII. Teraz zostało już tylko 3 papieży. Matka zaskoczona zapytała ją, co powiedziała, a Conchita odpowiedziała, że Maryja powiedziała jej, że po tym papieżu zostaną tylko 3 osoby. Matka zapytała ją, czy nadejdzie koniec świata. Conchita odpowiedziała: nie koniec świata, ale koniec czasów. Matka zapytała, czy to nie oznacza tego samego. Dlatego Conchita odpowiedziała: Maryja powiedziała mi, po tym papieżu zostało już tylko 3, a później koniec czasów. Nie należy mylić końca czasów z końcem świata. Koniec czasów zbiega się z erą końcową, która po oczyszczeniu ludzkości i odnowie Kościoła przygotuje początek ery chwalebnego panowania Jezusa Chrystusa. Będzie to era świętości i łaski. Musimy pamiętać o końcu czasów, który rozpoczął się wraz z pierwszym przyjściem Chrystusa.
O karze dziewczyny poinformowały w pierwszym przesłaniu z 18 października 1961 roku. Powiedziały o karze najlepiej jak potrafiły, zgodnie z tym, co widziały w nocy z 19 na 20 czerwca 1962 roku. To było podobne do rzek przemienionych w krew. Ogień zstąpił z nieba i wiele gorszych rzeczy. Wielki upał, palące pragnienie i wyparowująca woda. Mężczyźni byli skuci łańcuchami i w depresji próbowali się pozabijać, ale z braku sił albo wpadli w płomienie, a inni rzucili się do oceanu. Jednak woda zdawała się wrzeć i aktywować płomienie. Conchita opowiada w jednym ze swoich pism. Kara zależy od tego, czy ludzkość posłucha orędzi Matki Bożej i cudu. Jeśli tak się stanie, wiem, na czym to będzie polegać, ponieważ widziałam karę. Mogę zapewnić, że jeśli tak się stanie, będzie to gorsze niż gdybyśmy zostali owinięci ogniem. Gorzej, niż gdybyśmy mieli ogień na górze i ogień na dole. Nie wiem, ile czasu upłynie, zanim Bóg ześle to potem, jak zdarzy się cud. Dziewczęta często przystępowały do Komunii Świętej od świętego Michała Archanioła. Można zobaczyć wiele wizjonerów przyjmujących niewidzialnego gospodarza. Ale pewnego razu dziewczęta poprosiły anioła, aby uczynił cud, aby ludzie mogli zobaczyć i uwierzyć. Święty Michał odpowiedział, że Bóg dokona cudu za jego wstawiennictwem i dziewczętami. Cud miał miejsce 18 czerwca 1962 roku. Tego dnia o godzinie 1:30 Conchita wpadła w ekstazę, a na jej języku nagle i tajemniczo pojawiła się widoczna hostia. Obecna osoba z aparatem fotograficznym zrobiła zdjęcie tego cudu. Bardzo interesujące jest to, jak te objawienia w Garabandal mają także związek z sercami Jezusa i Maryi. 30 czerwca 1961 roku Hiacynta miała wizję Najświętszego Serca Pana Jezusa. Opisała go jako ubranego na biało, z czerwoną stułą. Jego serce było świetlisto-czerwone, widoczne po lewej stronie jego ciała i emitowało białe, złote promienie.
Jezus nie mówił do niej, ale jego lewa ręka była skierowana na jego serce, a jego prawica zapraszała dziecko, aby poszło do niego. Hiacynta opowiadała, że Jezus nic nie powiedział, ale miał spojrzenie pełne miłości i miała wrażenie, że mówi do niej: jestem z tobą i zawsze będę z tobą. W ostatnim objawieniu Najświętszej Maryi Panny Conchicie 13 listopada 65 roku Matka Najświętsza powiedziała: Pamiętasz, co ci powiedziałam w twoje urodziny? Że będziesz wiele cierpiała na ziemi. Mówię ci to jeszcze raz. Zaufajcie nam i z radością ofiarujcie je naszym sercom dla dobra waszych braci i sióstr. W ten sposób będziecie bardziej zjednoczeni z nami. Maryja mówiła dalej: Conchita, nie przychodzę tylko dla ciebie, przychodzę po wszystkie moje dzieci, pragnąc przybliżyć je do naszych serc. 8 lipca 63 roku biskup Aldezaba oświadczył: Nie znaleźliśmy żadnego materiału do kościelnego potępienia, ani w doktrynie, ani w ogłoszonych zaleceniach duchowych. W tych objawieniach znajdują się nawoływania do modlitwy, ofiary i nabożeństwo do Eucharystii, nabożeństwo do Matki Bożej w formach tradycyjnych oraz do świętej bojaźni przed Panem obrażanym naszymi grzechami. W dniach od 12 do 19 stycznia 66 roku Conchita, wizjonerka głównych przepowiedni i przesłań, została poproszona o udanie się do Rzymu przez prefekta wiary, kardynała Ottaviani. Przez 2 godziny była przesłuchiwana przez tego samego kardynała i innych członków świętej kongregacji. Podczas tego spotkania Conchita poprosiła o audiencję u papieża Pawła VI. Odbyła się audiencja, a papież powiedział do niej: Conchita, błogosławię ciebie, a wraz ze mną cały Kościół. 12 czerwca 67 roku papież udzielił błogosławieństwa apostolskiego dziełu rozpowszechniania orędzi z Garabandal. W 1967 roku zezwolono na publikowanie informacji o manifestacjach i odwiedzanie miejsc takich manifestacji, bez obawy przed jakąkolwiek cenzurą kościelną. Zawsze i wtedy, gdy jest to zgodne z nauką Kościoła o wierze i moralności chrześcijańskiej. Objawienia w Garabandal definitywnie zdały egzamin.
Do chwili obecnej Kościół nie może nic powiedzieć na temat manifestacji w Garabandal, dopóki nie wypełnią się proroctwa, ostrzeżenie, cud i trwały znak. W tym czasie oczekiwania wszyscy katolicy mogą odwiedzić i dowiedzieć się o wydarzeniach w Garabandal. Podczas ostatniego objawienia Dziewicy Maryi, Conchicie, Conchita powiedziała do Maryi: Jestem tak szczęśliwa, kiedy cię widzę. Dlaczego nie zabierzesz mnie teraz ze sobą? Maryja odpowiedziała: Pamiętajcie, co wam powiedziałam. Aby stanąć przed Bogiem, musisz pokazać swoje ręce pełne dobrych uczynków, które wykonałaś na rzecz swoich braci i na chwałę Boga, a w tej chwili twoje ręce są puste. Obyśmy wszyscy rozważyli to zdanie i otrzymali od Boga niezbędną łaskę, aby napełnić nasze ręce i pozostać na ziemi, aby gromadzić zasługi, na które nam wolno na tym świecie z satysfakcją i radością świadomości, że wypełnialiśmy wolę Bożą. Dziewica Maryja przychodzi po całą ludzkość, wszystkie swoje dzieci i ma nas wszystkich pod swoim płaszczem. Ona kocha nas wszystkich, pragnie naszego zbawienia. Ostrzeżenie zostanie zesłane przez Boga, aby nikt nie wątpił w cud i aby cud spotkał się z jak największym odzewem ze strony ludzi. Cud jest ostatnią próbą nawrócenia grzeszników i uniknięcie na wszelkie możliwe sposoby kary z nieba. Istota orędzi Maryi streszcza się w idei skupienia naszego życia na wypełnianiu naszych obowiązków. Każdy z nas, stosownie do swojego stanu życia i kondycji, powinien odpokutować za swoje przewinienia i starać się być doskonałym. Ta doskonałość wymaga wysiłku, poświęcenia i radości niesienia krzyża. To jest idea pokuty, o której mowa w orędziach. Również Łucja z Fatimy wymownie wyjaśniła to za słowami naszego Pana. Ofiary, o które prosi nas Matka Boża, nie są nadzwyczajne. Ofiary, których Matka Boża żąda od swoich dzieci, są po prostu wypełnieniem naszych obowiązków. Każdy z nas według swojego stanu i kondycji. Musimy mieć wiarę i ufność w Jezusa i Maryję. Taki jest zamysł Boga, aby dziewica Maryja przyszła na świat, aby pomóc Jego dzieciom. Maryja nas kocha i pragnie nas przedstawić miłosiernemu Ojcu.
Ostrzeżenie, cud i kara zostały objawione, ale nasza Matka nie chce, żebyśmy żyli w strachu. Wręcz przeciwnie, pragnie, abyśmy naprawdę zaufali jej Synowi, Jezusowi Chrystusowi. Modlitwa, zwłaszcza Różaniec Święty, post, noszenie szkaplerza, częsta Eucharystia, spowiedź i refleksja nad męką Chrystusa wyjednają nam łaski Boże potrzebne do unikania grzechu i nawrócenia się na prawdziwych chrześcijan. Świętych chrześcijan na drodze do wiecznego życia. Amen.